Hey! Ho! Stand up, stand up if you love football!
Inazuma eleven.
Hey!
Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Dlaczego mi nie wychodzi? Dlaczego to takie trudne? Muszę znaleźć sposób na opanowanie ręki Majina i to szybko. Ręka Majina! A!
Może czas to przerwać?
A! A!
Co tak siedzicie? My też powinniśmy trenować.
Od siedzenia bramki się nie strzelają.
No tak, przecież wiemy tylko, że...
Będziemy grać z nadludzkimi istotami.
Więc tym bardziej trzeba trenować.
No.
Przestań, Mark!
Nigdy! Nie ma takiej możliwości. Ja się przenigdy nie poddaję, jasne?
Za jaką cenę?
Musimy to przerwać.
Pora na obóz treningowy! Obóz treningowy?
Tak. Zostaniemy na noc w szkole i bardzo owocnie spędzimy czas.
O?
Nie martwcie się, mam już zgodę waszych rodziców.
Ale będzie super!
Super! Klub piłkarski jeszcze nigdy nie organizował takich fajnych rzeczy!
Podoba mi się pomysł nocowania w szkole całą drużyną. Będzie odlot!
Chwileczkę, trenerze. Sama idea jest super, ale szkoda czasu na wspólne piknikowanie. Nasz mecz z Liceum Zeusa odbędzie się już pojutrze i do tego czasu muszę opanować rękę Magina.
Myślisz, że dasz radę?
E?
Ćwiczysz od bardzo dawna. Czy udało ci się chociaż raz wykonać ten ruch?
E, jeszcze nie, dlatego muszę próbować.
I tak ci nie wyjdzie.
Jak to?
Ręka Magina to zaawansowana technika, którą twój dziadek ćwiczył wiele lat, wylewając krew, pot i łzy. To nie jest jeden z tych ruchów, który można odtworzyć, kopiując jego motorykę. A dodatkowo mam wrażenie, że za bardzo dręczysz się tym wszystkim. Jestem pewien, że nie uda ci się jej opanować w takim stanie ducha.
Dobrze ci zrobi, jeśli chociaż na chwilę zajmiesz się czymś innym.
A?
Oni mają rację. Ten obóz ci nie zaszkodzi. Są rzeczy, których po prostu nie da się przyspieszyć.
No właśnie. To wymaga czasu. Wczesnym wstawaniem nie przyspieszysz poranka, prawda, Erik?
E, <laughs> ty to jak coś powiesz. <laughs>
Ogłaszam, że obóz zaczyna się dziś wieczorem.
Spotykamy się tu o piątej. Nie spóźnijcie się.
Hurra!
Obóz treningowy?
Uważam, że to tylko wielka strata czasu.
O, lepiej spakuję ci ubrania. I nigdzie nie idziesz, dopóki się nie przebierzesz. Ale przedtem marsz do kąpieli. Czy ty mnie w ogóle słuchasz? O! Biedaczek pewnie jest wyczerpany. Axel.
Czy mi się to śniło?
Co to ma być?
Podpis, tak na wszelki wypadek.
Ale mamo, my tam będziemy tylko jedną noc.
Nie szkodzi, przynajmniej nie pomylisz ich z gadkami Jacka.
E? Z gadkami Jacka? Co? Mamo, niby jakim cudem?
Głupi obóz treningowy. Co temu trenerowi strzeliło do głowy?
Evans, streszczaj się, jesteś spóźniony!
A? Robi się! Panie Suffolk, a co pan tu robi?
Zaprosili mnie organizatorzy twojego obozu treningowego. Wskakuj do środka, mały, wszyscy już tam czekają.
A?
Przestańcie, dosyć tych wygłupów!
A?
To przecież nie jest obóz bitew na poduszki!
A ja wtedy... To jest wojna! Przepraszamy, Kevin!
Kevin!
Wracać mi tu natychmiast!
To co ja chciałam powiedzieć?
O, niedobrze. Jak to się stało, że nie zabrałeś poduszki?
Zabrałem, tylko że moja jest zupełnie inna niż wszystkie. To wyjątkowa poduszka, dzięki której fryzura nie gniecie się podczas snu.
A to ciekawe. Ale ona mięciutka.
To moja ulubiona czapka, w której zawsze śpię.
A czerwony będzie tutaj.
Pewne rzeczy mogliby zatrzymać dla siebie.
Axel, jestem pod wrażeniem. Naprawdę świetnie sobie radzisz w kuchni.
Kiedyś codziennie gotowałem dla swojej młodszej siostry.
Bobby, robisz to nie tak jak należy. Ziemniaki najpierw się obiera. Jak chcesz potem jeść coś takiego? No weź.
To przecież nie ma znaczenia.
Pewnie, że ma. Nieważne, że jesteś ode mnie większy, masz się mnie słuchać.
Mm.
Te cebule mnie dobiją! E, powiedz mi, Jude, jak ty to robisz, że nie uroniłeś ani jednej łezki?
A jak myślisz?
Załóż to.
Oni chyba naprawdę zapomnieli o stresie.
Mm.
Niestety, kluczowy zawodnik Mark Evans ciągle jest...
Mm?
Koncentruję energię i obniżyłem środek ciężkości. A, więc dlaczego to mi ciągle nie wychodzi?
Czego chcesz?
Wszystko jest gotowe.
Najwyższa pora.
No i dlaczego mnie zaczepiasz?
Wiesz, gdzie jest kibelek?
Że co? Jesteśmy w szkole, wiesz, gdzie on jest.
Ale ja się boję iść sam.
Nie ma mowy, ja z tobą nie pójdę.
Ale co będzie, jeśli tam jest na przykład jakiś duch?
Duch? Co ty sobie znowu wbiłeś do makówki? Ile ty masz lat?
Chłopaki.
E?
To duch!
Ja z tobą pójdę, jeśli chcesz.
A to tylko Jim. <laughs> Przestraszyłem się.
Kręgosłup mi złamiesz, złaź ze mnie!
Nie, nie martw się, Jim. Wszystko będzie dobrze. O, o, o.
E, Jack, co się stało?
Nic. Miałem tylko wrażenie, że... O! Mamusia!
A?
Tam jest duch!
Co jest? O co tyle krzyku?
Tam był duch, widziałem na własne oczy w jednej z klas.
Czy ktoś wie, o czym on mówi?
Ach, jaki znowu duch? Duchy nie istnieją, to naukowo udowodnione.
Ale ja też coś tam widziałem. To nie był duch, tylko człowiek.
Ale kto to mógłby być? Pan Suffolk i Mildred przez cały czas byli tutaj z nami.
To był Ray Dark.
Tak myślisz?
Albo na przykład jakiś jego człowiek. Ktoś, kto planuje coś niecnego. Choćby kolejny nieszczęśliwy wypadek tuż przed meczem. To w jego stylu. Tak, Steve ma rację.
Słuchajcie, idziemy tam. Namierzymy intruza i dowiemy się, kim naprawdę jest.
Tak! Nelly, niedługo wrócimy.
O, no dobrze.
Tutaj go widzieliście?
Aha.
Poddaj się, i tak już nam nie uciekniesz.
Przecież tutaj nikogo nie ma.
Może zdążył uciec.
A? A? Widzę go za nim!
Dobra!
O!
Mam cię!
Super, ale strzał!
O, moja podusia!
Pokaż się, kim jesteś? E, zaraz, my się znamy.
Co to za hałasy, dzieciaki?
Właśnie.
Pan Builder? Pan Herta? Pan Sweet?
Wytłumaczcie mi, co tu się dzieje.
A więc to wy byliście tymi duchami.
Od dawna nie byliśmy na żadnym obozie.
Więc pomyśleliśmy, że przyjdziemy tu i trochę wam pomożemy, dzieciaki.
Ale jak?
Tego dowiesz się już wkrótce. <laughs>
A co to właściwie jest?
To sprzęt, który powstał czterdzieści lat temu, by pomóc zawodnikom opanować rękę Majina.
Wygląda naprawdę bardzo dziwnie.
Pierwszy raz widzę coś takiego.
Najważniejsza w tej technice jest kontrola nad mięśniami nóg i brzucha. A ta maszyna jest tak naprawdę świetna w ich trenowaniu.
Od razu wracają do mnie wszystkie wspomnienia. Kiedyś trenowaliśmy na niej co wieczór.
Jak opanowaliście ten ruch?
Nie, nam to nic nie dało.
<laughs> To po co my to robimy?
Niewiele nam brakowało, ale potem jakoś...
W każdym razie może nam pomóc, prawda? Musimy spróbować.
A?
Bardzo chętnie.
Wiecie, to może być właśnie to. Trenerze, mogę być pierwszy?
Nie możemy ci gwarantować rezultatów, ale spróbować zawsze można.
Dokładnie.
No to wskakuj, Mark.
<laughs>
Wystarczy tylko, że przejdziesz po tym pasie na drugi koniec. Brzmi łatwo, prawda?
Tak!
Czekamy na twój sygnał.
Zaczynamy! E? E?
Nie idzie!
Mm. Wszystko zardzewiało przez te lata.
Jakby na to nie patrzeć, minęło czterdzieści lat.
Miałem przeczucie, że tak się może stać.
Przyniósł pan smar?
Od razu widać, że jest pan na wszystko przygotowany.
Staram się, staram. Sprawdźmy teraz.
Jesteśmy gotowi.
Dobra.
Musisz się trochę zniżyć, ale zepnij mięśnie brzucha.
Dobrze.
Niedobrze, powtórz to.
Dobrze.
Musisz być znacznie szybszy. Naucz się unikać tych przeszkód, inaczej nigdy nie przejdziesz na drugą stronę.
Wiem. Ale to trudne.
Wszystko gra?
Tak.
Zróbmy sobie małą przerwę.
Mark, my też chcielibyśmy ci pomóc.
O? O, dziękuję.
Chłopaki, nie mamy zamiaru bezczynnie siedzieć i patrzeć, jak wy męczycie się z tym ustrojstwem.
Pozwólcie, że też do was dołączymy.
Właśnie, Mark, wszyscy chcemy ci pomóc.
W końcu każdemu z nas zależy na twoim sukcesie.
Dziękuję wam.
Nie wiem, co mnie tak zaćmiło. Tak strasznie martwiłem się wyćwiczeniem ręki Magina, że nie zauważyłem, jak bardzo chcecie mi pomóc. Czuję się jak największy głupek na świecie.
Co ty wygadujesz?
Dziękuję wam za wsparcie. Tak, teraz mam pewność, że wszystko nam się uda.
No pewnie!
Dzieciaki, wróćmy do pracy!
Tak jest!
Obniż swój środek ciężkości! Nie słuchasz mnie!
Przepraszam!
Właśnie tak! Tylko tak trzymać!
Udało się!
Teraz pora na kolejny etap.
Środek ciężkości nisko, mięśnie brzucha napięte.
Doskonale, Mark! To są dwie złote zasady tej techniki.
Dziękuję!
Zaczynamy!
Przełom Inazumy!
Ręka Magina! Skąd się wzięła ta olbrzymia moc? Czuję, jak wypełnia całe moje ciało!
Udało mu się!
Widzieliście to? Naprawdę niewiele mu zabrakło.
Jeszcze raz!
Dobra.
Przełom
Inazumy!
Ręka Magina!
I jeszcze raz!
Tak jest!
Jak to możliwe, że nie wychodzi?
Niech to! Dlaczego ciągle nie umiem tego zrobić?
Jak pan myśli?
Sam nie wiem, ale wiem, że czegoś tu brakuje. Czegoś bardzo prostego, ale nic konkretnego mi nie przychodzi do głowy.
Myśli pan, że coś przeoczyliśmy?
Możliwe, że technika ręki Magina mogła być używana tylko i wyłącznie przez Davida Evansa.
Co?
Czyli nieważne, ile będziemy ćwiczyć.
To i tak nigdy nie opanujemy tego ruchu.
Więc to jest nie do zrobienia? Czyli, że wszystkie wysiłki poszły na marne?
Hmm. Co się z wami stało? Skąd nagle macie takie ponure miny? Przecież nawet jeszcze nie wyszliśmy na boisko.
Ale jeśli nie możemy zatrzymać ich strzałów, nie ma po co grać.
Jak to? Wciąż możemy strzelać gole!
Ale o czym ty mówisz?
Jeśli strzelą dziesięć bramek, my jedenaście. Jeśli strzelą sto, my strzelimy sto jeden. To jest nasz klucz do zwycięstwa.
Sylwia!
Faktycznie, ona ma sporo racji. Wygrywa ten, kto ma więcej goli.
Jeśli strzelą dziesięć, my im strzelimy jedenaście.
Jeśli strzelą sto, my im strzelimy sto jeden.
To jest myśl!
Tak. Naszym celem jest sto jeden goli.
I jeszcze jedno. Nie dopuścimy ich w pobliże naszej bramki. Damy sobie radę, prawda? Tak, w tym jesteśmy nieźli.
No właśnie, nasza bramka będzie bezpieczna!
Mhm. I taki jest nasz plan, Mark. Jeśli razem staniemy do walki, zostaniemy mistrzami!
Masz rację! <laughs> Razem wygramy! Przecież jako zespół jesteśmy siłą nie do zatrzymania! Tak! Wreszcie jestem w dobrej myśli.
Dobra robota!
To już dziś rozegramy wielki finał. Spokojnie, Julio. Tym razem zdobędę tytuł mistrza.
Pora iść. Na razie, mamo.
Zaczekaj.
Ale to rękawice dziadka.
Wiem i na pewno chciałby, żebyś je zabrał. On nigdy nie zagrał w finale strefy futbolu, więc byłby z ciebie dumny.
Dziękuję ci, mamo. Do zobaczenia później. Muszę lecieć, na razie.
Dasz radę, synku. Będę mocno trzymać kciuki.
Co się dzieje?
Ej, dlaczego tu nikogo nie ma?
Nic z tego nie rozumiem. Huh?
Nelly Raymond, słucham? Jak to? Co to ma znaczyć? Ale to przecież jest niedopuszczalne. Tak, rozumiem. Dobrze, nie mam wyjścia.
Kto to był?
Przewodniczący turnieju. Władze strefy futbolu przeniosły finał w inne miejsce.
Jak to przeniosły? Nic nie rozumiem. Dokąd?
Przeniosły go do...
O ja, co to jest?
To jakieś żarty? Chcesz powiedzieć, że tam mamy rozegrać finał?
Tak.
Ugh, co to w ogóle jest?
To wielka chwila, na którą tyle czekaliśmy. Finał mistrzów turnieju strefy futbolu. To najtrudniejszy mecz, jaki w życiu rozegramy, ale nie poddamy się. Wszystko jedno, kim oni są, i tak ich pokonamy. Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy. Bitwa finałowa! Ale będzie się działo!
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Marek Robaczewski. Dialogi Anna i Maciej Wysoccy. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Bartosz Martyna, Robert Kuraś, Michał Podsiadło, Milena Suszyńska, Maksymilian Rogacki, Kamil Kula, Katarzyna Łaska i inni.